Witam was bardzo serdecznie. Kolejna misja przed nami, ale zanim rozmowa. Co tam, Lee? Sean, muszę cię poprosić o przysługę. Dawaj. Odkąd porwano twojego tatę, ma miejsce coraz więcej porwań. Dowiedziałem się o człowieku, którego o, ostatnio dorwali. Kto to? Nie mam pojęcia, ale łatwo zgadnąć, że byle kogo by nie porwali. Myślisz, że możesz go uwolnić? Najtrudniej będzie wyprowadzenie go stamtąd. Będziesz musiał albo wszystkich zabić, albo zrobić tak, by, ty, by nikt nie zauważył. Czy to pilne? Nie tak pilne jak znalezienie twojego ojca, jeżeli będziesz miał chwilę, zrób mi przysługę i mu pomóż, dobra? Wynagrodzę ci za to. To coś osobistego? Nah, po prostu nie podoba mi się to, co się dzieje, te, dzieją się takie rzeczy. Najpierw twój tata, a teraz co? A teraz to. Dość mam tego. Pomyślę o tym, ale wiesz, że mam w ręce pełno roboty. Do tego jestem padnięty. Jak jesteś zmęczony, to poproś Steve'a. Pewnie, pewnie będzie zainteresowany. Zobaczę, co się da zrobić. Powinienem zostawić to Steve'owi. Jestem wykończony. Ano? Będzie zajebiście. <laughs> Także cóż, yy, dobra. Dobra, w sumie nie wiem właśnie, co teraz się opyla. A wiecie co, kupmy sobie teraz U M P. Będzie to też zaliczone właśnie do stu procent. E, jeżeli mogliście nie zauważyć, to F M P dziewięćdziesiąt, e, Vector i tak dalej, e, e, to są wszystko bronie z support packa właśnie, ponieważ tak mam to D L C. E, I cóż, no i po prostu dosta-, no i to po prostu daje, że tak masz dostęp do, do, do całego soundtracku właśnie łącznie z wariantami gameplaya, także jest zajebiście. Także naprawdę wow, warto. I plus jeszcze te cztery bronie właśnie. E, F M P dziewięćdziesiąt, Vector dziesięć milimetrów, D P dwanaście, e, co tam jeszcze mamy? M tysiąc dziewięćset jedenaście, a także F N pięćdziesiąt siedem. Może pokażę któreś z tych broni właśnie. Będę miał czas. Dobra. Dobra, ale teraz y, są rzeczy ważne i ważniejsze. Lecimy, słuchajcie, z misją poboczną. No jeszcze tam potrenujmy trochę. Y, dobra, i teraz tak. Y, krótka broń. Może nie będzie. Dobra, spoko. Okej. I słuchajcie, przejdźmy do misji pobocznej. Steve, muszę cię poprosić o przysługę. Słucham uważnie. Dzwonił do mnie Lee, powiedział, że jest facet, który został porwany. Chcą otrzymać w zamian za niego obciążające materiały. Trzeba go uwolnić. Ta, żaden problem. Tak, po prostu? Porwania nie zdarzają się bez powodu. I coś mi mówi, że Lee by nie dzwonił, gdyby ten facet był jakimś chujem. Są jakieś zasady, których mam się trzymać? Żadnych, po prostu go uwolni. Spoko, to kiedy mam wyruszać? Jasne. Steve, tak tylko przypominam, pełno tu uzbrojonych gości, znajdź sobie jakąś spluwę, radziłbym też oczyścić trasę, by móc potem się stąd wydostać. Ta, pamiętam. I wiesz, gdzie, znaj- gdzie znajdę tego faceta? Lee mówi, że trzymają go w opuszczonej fabryce. Świetnie. Ciekawe, skąd Lee ma tak dokładne informacje. Hmm, masz rację, to zastanawiające. Ano, zastanawiające. Słuchajcie. Dobra, ee, dobra, i moją teraz bronią będzie tak. Yy, Skorpion trzy Evo. Zmodyfikowany oczywiście. Wezmę sobie przedłużone magazyny, bo jak się bawić, to się bawić.
Z amunicją nadciśnieniową. I poproszę sobie, i wezmę sobie, słuchajcie, Glocka dwudziestkę. A, lufa, zapomniałem. Modyfikujemy sobie na spokojnie. Dobra, no i laserowy wskaźnik poproszę. Plus jeszcze standardowe wyposażenie. Tak, to jest ten poziom. Yy, tak, to jest ten poziom właśnie, gdzie robiłem właśnie ten film. Także cóż. Dobra, zaczynamy, słuchajcie.
Odjebane perfekcyjnie, słuchajcie. Udało się. E, I teraz tak, tutaj e, jedyną tutaj unikalną bronią właśnie, jaką możemy zdobyć, jest tu, słuchajcie, M P pięć S D. Fajna brońka, ale nie dla mnie. Jakby ja preferuję może... E, może tak. E, ja preferuję, słuchajcie, mm, M K dwadzieścia trzy ponad, y, ponad tego, ponad M P pięć S D. Także cóż. Dobra, ale najważniejsze, że te, żeby teraz uratować ofiarę porwania.
Dobra. Bardzo dobrze. Eee, kurwa, gdzie to było? A, tutaj teraz muszę przejść. Aha, i tutaj, dobra. Teraz tu. Dobrze. Dobra. I trzeba teraz otworzyć wytrychem. Kim jesteś? Kimś, kto pomoże ci stąd uciec. A teraz ruchy, nie chcemy tu być, gdy pojawi się więcej tych gnojków. Kto cię przysłał? Powiedzmy, że znam faceta, który zna faceta. Tak czy inaczej pomogę ci się stąd wydostać. A teraz prędko. Dobra, ale boję się tych zbirów. Możesz mnie po prostu stąd wyprowadzić? Taki jest plan. Dobra. Dobra, trzymaj się blisko mnie. Czas się stąd zabierać. Zapieprzamy, zapieprzamy, słuchajcie. Zniszczony kompleks, zrobiony, słuchajcie. Łącznie wrogowie trzydzieści cztery. I jest wpyte. Dzięki za to, że byliście. I cóż, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się serdecznie. Pa, pa!